Cześć, z tej strony Iza. Witam Was serdecznie na kanale Izabeta po pracy. No i dzisiaj przychodzę do Was znowu z unboxingiem. Kurczę, ostatnio mi odbiło i strasznie dużo roślin zamówiłam. No i nie ukrywam, że będę się dzisiaj chwaliła. Tym razem jest to przesyłka od, nie wiem czy dobrze to wymawiam, Rare Plant Depot od Dominiki, u której też już kupowałam wielokrotnie. No i nie ukrywam, że Dominika jest moim dostawcą scindapsusów, które kocham z całego serca i uwielbiam po prostu bardzo, bardzo. Oj, przepraszam, trąciłam kamerę. Próbuję teraz rozciąć. Nie wiem, czy mi się to uda. Chyba się nie udało prosto, ale o, nawet się udało. Dobra. Jak zwykle przesyłka bardzo, bardzo dobrze zapakowana. Na wierzchu taka karteczka, którą za każdym razem Dominika dołącza do zakupów, co jest też bardzo, bardzo przyjemne. W tej kopercie znajdują się paszporty roślinne do wszystkich roślinek, które zakupiłam. Jak widzicie, jest ich troszkę. No i teraz no jest kilka scindapsusów, których kupiłam. I jak zwykle zacznie się teraz mój ból, bo nie dość, że nie pamiętam, jakie kupiłam, to zawsze, ale to zawsze mam po prostu problem z ich rozpoznaniem. Jak widzicie, przesyłka jest bardzo dobrze zabezpieczona styropianem, który też odłożę na bok. Oczywiście nie będę go wyrzucała, zostawiam go standardowo, żeby był no, do pakowania moich przesyłek. Tutaj mamy hitpaka, który jeszcze jest ciepły. Przesyłka przyszła bardzo szybko, bo właściwie nie wiem, czy trwało to 24 godziny. No, bardzo ciepła. Jak widzicie, calusieńka paczka jest zabezpieczona styropianem. To nie mam jak tego Wam pokazać. Wyjmiemy sobie teraz tutaj tą otulinkę, która otula swoim ciepełkiem. Zobaczcie, jak to jest spakowane. Po prostu <laughs> Dominika również pakuje swoje roślinki w koce termiczne. Również używa taśmy papierowej, którą uważam, że jest to jedna z lepszych taśm, ponieważ ona się po prostu łatwiej odrywa w stosunku do tych taśm, które są z folii. No i teraz rozwijamy. Zobaczcie, zobaczcie proszę, jak to jest wszystko popakowane. To jest po prostu coś niesamowitego. <laughs> Moje kochane, moje cudaki. No już się po prostu nie mogę doczekać. To odkładamy na bok. Oczywiście standardowo nie będę tego wyrzucała, ponieważ to mi się przyda. No i zaczniemy może od tego. Tutaj jest jedna roślinka. To jest scindapsus, ale jaki? Dobra, potem Wam napiszę, jaki to był scindapsus, dlatego że kupiłam ich kilka różnych i tak jak mówię, nie pamiętam, jakie to są. Wiem, że to jest coś z mintem, ale co dokładnie? A teraz biorę się... Nie, na drugą stronę idziemy. A teraz biorę się za drugie opakowanie. Tam daradej, tam daradej. Jezu, zobaczcie. Ach, same cuda, same cuda. No więc tak, tu jest kolejny scindapsus. To jest, zdaje się, o matko, zapomniałam, amydrium medium variegata. Tu jest jeszcze jeden scindapsus. Tu jest scindapsus sumatra. No niestety tego to już wiem, jak się nazywa, bo już go straciłam. No i tutaj mamy też, to jest ta purembula, czy jak ona tam się nazywa, nie umiem tej nazwy wymówić. Poczekajcie, może mi się uda przeczytać. Tu jest rafidofora jakaś, purembula variegata. Jakoś tak to miało się nazywać. Dobra. No i zaczniemy może od tego scindapsuska. Rozpakujemy go. Powiem tak, generalnie nie musiałabym nawet sprawdzać, oglądać tych roślinek, tych sadzonek. Z tego powodu, że jeszcze nigdy, ale to nigdy nie kupiłam u Dominiki nic, z czego bym nie była zadowolona. Nie dość, że te roślinki zawsze są piękne, są bardzo, bardzo dobrze spakowane, to jeszcze naprawdę są one cudowne, zdrowe, w dobrej kondycji i no, można powiedzieć, że Dominika to jest taki mój dealer scindapsusowy. Jezu, zobaczcie, no, czyż to nie jest piękne? Dobrze, że jeszcze troszkę się wstydzę, to nie drę się tak, no, tak jakbym się darła normalnie. Zobaczcie, zobaczcie, on jest aż tutaj. No po prostu to jest mistrzostwo świata. Jezus, tu idzie ząbek! Widzicie to? Widzicie? Tutaj idzie malutki ząbeczek. Nie widzicie. Teraz zobaczcie, zobaczcie. No przecież to jest cudo. No Jezu.
Powtórzę po raz, nie wiem, 195 chyba. Jaram się jak pochodnia. Po prostu jaram się jak pochodnia. No, cudne. A teraz się bierzemy za drugie roślinki. Opa. Rozłożymy je. Zobaczymy. Jak dobrze pamiętam, ja kupiłam same cięte sadzonki. Ale tutaj zobaczcie. Tu jaki korzenicho już jest. Zobaczcie. Tu idzie wyrostek następny, tu i chyba tutaj idzie, jak dobrze widzę. Tak mi się przynajmniej wydaje, nie? Dobrze widzę? Dobrze. Czyż ona nie jest piękna? Zobaczcie. No, coś pięknego. Te rośliny, tutaj zajrzymy do tego listka. Ten listek się wywinął. Tu też jest, zobaczcie, wariegacja. Tylko chyba przez to, że ten listek się wywinął, to ona nie jest aż taka jasna, ale też ma tutaj wariegację. I na tej części akurat jest troszeczkę, ale słabo widoczne tutaj jest. Nie wiem, czy widzicie. Ale ta część, no, luksus. Dobra, odkładamy ją na boczek. I teraz się bierzemy za to. To jest Epipremnum, nie pamiętam jakie, Amplissimum variegata? Jakoś tak. Kurde, widzicie, już zapomniałam, co kupiłam. Tu widać wariegację na tym listku, zobaczcie. Widzicie? Nie widzicie. Widzicie. Widać ją tak, co prawda kiepsko, bo kiepsko, ale widać. Tu na tym listku też jest widoczna. No niestety ta lampa jest ustawiona kiepsko, więc nie widać. Ale zobaczycie to później, jak już będzie roślinka posadzona. No i idzie kolejny listek. Cudowny. Wstawimy go pod lampy i myślę, że też będzie miał piękną wariegację. Tutaj są dwa zalążki korzonków już, więc też nie będzie problemu, żeby to ukorzenić. No, ja jestem po prostu zachwycona. Zastanawiam się, czy tego nie ciachnąć jeszcze sobie w pół, żeby mieć od razu dwie sadzonki i od razu gęściej tego nie posadzić. Ale chyba jednak to nie jest dobry pomysł. Wiecie, chyba poczekam jednak chwilkę, żeby on się ukorzenił i dopiero wtedy potnę. Dobra, idziemy dalej.
Tutaj mamy, ach, mój scindapek ukocha. O Jezus, idzie następny listek. Może uda mi się tym razem go nie zamordować. To jest ta moja nieszczęsna Sumatra. Dobra, ma też zalążki korzonków tutaj, jak widać. Widzicie? Więc będziemy sadzić i będziemy czekać, aż się ukorzeni. Oczywiście zrobię update'y wszystkich tych roślin po jakimś czasie. Powiem Wam, co mi się ukorzeniło, co mi umarło. Mam nadzieję, że nic mi nie umrze, no ale różnie to bywa. Tu znowu jest kolejny scindapsus. Ten również ma, jak widać, zalążki korzonków. No ale tutaj już nie pamiętam też, jaka to jest dokładnie odmiana. W związku z czym napiszę Wam też później. Ale ma cudowne listki, no po prostu kocham scindapsusy. Kocham, kocham, kocham. Są cudne. I następne. Tu też jest. Wow! Zobaczcie, jakie korzenicho ma. I tu, i tu. No to jest po prostu cudne. Tu też jest. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda. No przecież... Ach, powiedzcie mi, że scindapsusy nie są piękne. Przecież to są najpiękniejsze rośliny, jakie w ogóle mogą być. I każdy z nich jest inny. Zobaczcie. No coś niesamowitego. Ja wiem, że niewiele z tego filmu widać, ale ja po prostu jestem tak podjarana, że Dominika, ja do Ciebie wkrótce wracam po następne. No i ostatnia to jest ta... Znowu zapomniałam. <laughs> Zobaczcie, jaki ma korzeń. Delikatnie muszę ją rozplątać, żeby nie uszkodzić korzonków. Zobaczcie. Zobaczcie, jakie piękne korzenie. O, i tutaj ząbek już puszcza. Zobaczcie, tutaj, tutaj, tutaj ząbeczek. Jest ząbeczek malutki. No, cudowne. I ten liść z jaką wariegacją. No po prostu coś niesamowitego. Tak jak mówię, ja u Dominiki praktycznie nie sprawdzam nigdy, czy roślinka posiada jakieś no, agrofagi, ponieważ no jeszcze nigdy nie zdarzyło mi się, żeby dostać od Dominiki coś, co jest chore, czy coś, co jest nie tak. Mech, teraz jak go wyjęłam, powiem Wam, że w całym pokoju pachnie takim lasem, no coś wspaniałego, no zapach jest cudny.
Naprawdę jest to... Tutaj jakieś śmietki się zdarzyły, no ale to się niestety w różnych, w każdym zdarza. I naprawdę, jeżeli chodzi o mech, to polecam również zakupy u Dominiki. Nie wiem, co właściwie więcej Wam powiedzieć. Na razie te roślinki wsadzę tutaj do mchu, żeby mi się nie powysuszały. Przysypię je mchem, tym co tutaj mam. I zaraz zabieram się za czyszczenie i sadzenie tych roślinek. To by było na tyle. Pędzę te rośliny przesadzać do docelowego podłoża. Kurczę, ale mi się język plącze. Nic jeszcze dzisiaj nie piłam. Poza herbatką i kawą. I standardowo zapraszam Was do zamieszczenia komentarzy, do wyrażenia swoich opinii, także tych krytycznych. Tak jak mówiłam, konstruktywna krytyka też jest w porządku. Półka śmierci w obi. Tu mamy bluszcze. Tu jest piękna alokazja Silver Dragon w cenie 99,99, ale minus 15%. Piękna jest. Tutaj mamy anturium. To jest anthurium clarinervium, jak dobrze kojarzę. 59,49, a tutaj zobaczcie, nawet jest kwitnąc, kwitnie. Tylko nie wiem, czy on przekwita, czy dopiero zaczyna kwitnąć. O, tam też są następne, które kwitną. Małpki mamy. Tutaj są filodendrony skandensy. No i na dole mamy też filodendronki różnego rodzaju. Monstera karstenianum. Fikusy. Skrzydłokwiaty. 114 zł. Znowu fikusy, draceny. I kolejne skrzydłokwiaty. A tutaj mamy Monstery Deliciozy po 40, niecałe 3 zł. Kiepska kondycja tego filodendrona. Tutaj mamy brandtianum. Ten brandtianum w jakiej jest cenie? Filodendron?
Wie pani co, nie pamiętam. Tutaj z tej strony jest...
A, czytnik, dobra, zaraz sobie zobaczę. Dobrze, dobrze.
Sprawdzić. Niestety czytnik nie ma tego.
Oczywiście. Oj, przepraszam. Tu jest coś ładnego. Och, zobaczcie, jaki liść. To jest filodendron mamei. Schismatoglottis. Aż sprawdzimy, po ile on jest. A, 59. No ale już kiepska kondycja tych kwiatków wszystkich jest. I tu są alokazje. Dosyć duże. Bezcenne. Ale generalnie w kiepskiej kondycji są. Stoi piękna monsterka. Tu jest pieniążek.
Nie wiem, po ile te małe monsterki są. Idziemy zobaczyć. 16, 14.